W tym momencie tych wszystkich, którzy chcieliby zabrać głos, bardzo proszę o to.
Pożegnanie zwykle bywa smutne. To pożegnanie naszego proboszcza byłego, księdza kanonika Mariana Wołoszyna, jest szczególne, bo ostatnie. Zarządzał naszą parafią pod wezwaniem Matki Bożej Uzdrowienia Chorych w Dźwirzynie przez okres 10 lat i 7 miesięcy, od 12 lutego 94 do 3.10.2004. Za ten właśnie miniony okres mamy mu za co dziękować. Był dla nas, parafian, wzorem pobożności, życzliwości, skromności, gospodarności i dzieleniem miłości, pełnej miłości, caritas. Pamiętny dla nas dzień 16 luty 94, kiedy przyszedł tutaj, bardzo mroźny, środa popielcowa. Nasz kościół dopiero z częścią dachu, a na stole ołtarzowym ampułka z wodą pochylona nad kielichem okazała się być z lodem. A na buzi celebransa pojawił się życzliwy uśmiech porozumiewawczy z parafianami. W takich warunkach modlono się wtedy w Dźwirzynie, w takich warunkach na początku pracował nasz ksiądz kanonik. Spotkania z tym spowiednikiem przy kratkach konfesjonału sprawiały, że czuliśmy się jakby trochę lepsi. To ten właśnie proboszcz na rozpoczęcie roku szkolnego w 98 roku, pomimo mankamentów w tym czasie, wniósł, poświęcił i z młodzieżą powiesił krzyże w szkole w Dźwirzynie. Wielką radość dawały naszym rodzinom wizyty duszpasterskie, odwiedziny chorych. Za to wszystko, księdze kanoniku, dziękujemy i z nadzieją mówimy: na krótki czas żegnaj nam, bo i nas Bóg powoła tam.
Duch, dusza, odpowiedzialność. To były Twoje, księże Marianie, potrójne pojęcia, z którymi kierowałeś się w swoim życiu. W nich umierałeś. Prawda, światło, sprawiedliwość, sumienie to Bóg. Byłeś z nami zawsze w trudnych naszych chwilach życia. Wielki budowniczy pięknej, ogromnej kaplicy, w której odprawiałeś swą posługę kapłańską. Zawsze wśród maluczkich, wspierający w trudnych chwilach swoich wiernych. Nigdy nie pozostawiłeś zbłąkanej owieczki samej sobie. Nie szczędziłeś sił i woli w zjednoczeniu swoich wiernych i potrafiłeś wspólnie pracować z nami przy budowaniu tej kaplicy. Jesteśmy księdzu wdzięczni za to. Duchem i całym sercem będziesz w sercach naszych, a każdy pobyt w tej kaplicy duchem księdza będzie jaśniał. Wdzięczni i pamiętający wierni wspólnoty Kościoła w Wartkowie. Nie tak łatwo Boga z serca się wydziera.
Ksiądz Marian był jak ojciec. Taki troskliwy ojciec. A kapłaństwem to był przesiąknięty do ostatniej niteczki swojej duszy. Piękny człowiek. Są dziś u nas, wśród nas księża neoprezbiterzy. Przyjęli święcenia w Wigilię Wniebowstąpienia. Wczoraj powiedziałem im, że w Wigilię Wniebowstąpienia Bóg podarował nam nowych kapłanów i zabrał jednego.
Przyszliście na zmianę warty. Jedno tylko wspomnienie o księdzu Marianie, kiedy mieszkał tu w kościele, bo kościół był jego domem. Tutaj na tej emporze i któregoś razu odwiedził go ówczesny biskup Ignacy Jeż. Wszedł do tego skromniutkiego mieszkanka, dwa pokoiki takie malutkie. Tak rozglądał się i mówi: księże Marianie, ksiądz pójdzie prosto do nieba. A ksiądz Marian z takim zdziwieniem, skąd ksiądz biskup o tym może już wiedzieć. A ksiądz biskup wtedy mówi, bo ty patrzysz tylko w niebo. A w tym mieszkaniu rzeczywiście są okna połaciowe, przez które widać tylko niebo, niczego innego. Patrzył w niebo. I proszę zobaczyć, że w Wigilię, w niebo wstąpienia Bóg go powołał. Dla mnie jest to niezwykle ważny znak, a także życiowy drogowskaz. Bardzo dziękuję księdzu biskupowi za obecność wśród nas, wszystkim księżom, współbraciom. Bardzo dziękuję wszystkim parafianom, gościom i rodzinie, że jesteśmy tutaj razem w tym właśnie miejscu. Dziękuję jednocześnie w imieniu rodziny chciałbym zaprosić księży, a także przyjezdne osoby i rodzinę na poczęstunek, który będzie miał miejsce w restauracji Mensa. Trzeba iść w kierunku portu i na skrzyżowaniu tej głównej ulicy i ulicy Jachtowej znajduje się właśnie to miejsce. Bardzo serdecznie zapraszam i dziękuję.
Dołączam się oczywiście do tych wszystkich podziękowań wypowiedzianych przez przedstawicieli wspólnot parafialnych, przez księdza proboszcza doktora Marka Żejmu, proboszcza tutaj obecnie w tej parafii. Dziękuję bardzo serdecznie księdzu Jerzemu Rudnickiemu za wygłoszone Słowo Boże. W tym słowie też przybliżył nam sylwetkę świętej pamięci księdza kanonika Mariana Wołoszyna z taką też zaangażowaniem emocjonalnym, ponieważ rzeczywiście ta bliskość spotkań, ta troska, też szczególnie w tym ostatnim czasie nad księdzem świętej pamięci Marianem, to też powodowało to takie zaangażowanie emocjonalne, z takim przeżyciem nam przedstawił księdza Mariana Wołoszyna.
Jego życie, jego służbę kapłańską i to jego też przeżywanie cierpienia. Bardzo serdecznie dziękuję i za tą nadzieję, którą wypowiedział w tych słowach, bo to świadectwo pokazuje nam, że niebo jest otwarte, że tutaj zdobywamy to niebo w tej ziemskiej pielgrzymce i za to, że trwając wiernie w tej obietnicy Jezusa Chrystusa, możemy patrzeć na tę śmierć dzisiaj świętej pamięci księdza kanonika Mariana, że właśnie życie zmienia się, ale się nie kończy, że krzyż postawiony na grobie, który będzie postawiony na grobie już w innej diecezji, w diecezji zamojsko-lubaczowskiej, tam będzie spoczywał świętej pamięci ksiądz Marian Wołoszyn. To ten krzyż będzie przypominał, że dla nas ta ziemska pielgrzymka się kończy, ale dzięki Chrystusowi, który zwyciężył grzech, śmierć szatana, po prostu zmartwychwstał, żyje, jest miejsce przygotowane w niebie. Dlatego dziękuję bardzo z całego serca za obecność i modlitwę wszystkich kapłanów, nie tylko z dekanatu, nie tylko z diecezji naszej koszalińsko-kołobrzeskiej, ale jeszcze widzę księży z innych diecezji, gościnnie. Bardzo dziękuję za to, żeście przybyli też spoza diecezji. Jesteście z nami na modlitwie. Szczególne podziękowanie dla księży neoprezbiterów, gratulacje dla nich, że odpowiedzieli na tę drogę powołania i dzisiaj rzeczywiście zmieniają tę wartę, jak to ksiądz doktor Marek zaznaczył, ruszają w diecezję, by służyć, by rzeczywiście uczyć się też od mistrzów świętej pamięci księdza Mariana Wołoszyna, tej wiernej, wytrwałej posługi kapłańskiej przez 61 lat trwania przy Chrystusie, wypełnianie tej misji, którą mu powierzył, ale też nie tylko ta służba kapłańska, nie tylko wypełnianie zadań, ale zaangażowane serce w tę posługę, pasja, głoszenie dobrej nowiny, sprawowanie sakramentów świętych i dobroć serca wobec ludzi, tych maluczkich też, dostrzeganie każdego człowieka, jego naprawdę wielkie, ogromne, pełne miłości serce otwarte na każdego. Sam tego też doświadczałem w spotkaniach ze świętej pamięci księdzem kanonikiem Marianem, jego taki spokój, taka postawa szacunku do każdego człowieka, pełna taka postawa nadziei, właśnie ta pogoda ducha sprawiła, że przyciągał do siebie, że chciało się go też słuchać, bo to, co mówił, potwierdzał swoim życiem.
Więc dzisiaj mu też jeszcze z całego serca wobec całej tej wspólnoty i kapłanów, i was, siostry, bracia zgromadzonych na modlitwie bardzo dziękuję. Dziękuję siostrom, które są dzisiaj z nami, były razem ze świętej pamięci księdzem Marianem. Dziękuję za ich też świadectwo wiary, tej wiernej służby Jezusowi, za to przeżywanie codzienności według rad ewangelicznych, ale też za taką życzliwość, z którą spotykał się ksiądz kanonik Marian. I dziękuję, że dzisiaj też jesteście i trwacie na modlitwie. Dziękuję wam wszystkim, siostry i bracia, tutaj, którzy przybyliście, by uczestniczyć w tej uroczystości pogrzebowej, by tego pożegnania, właśnie tej mszy świętej pożegnalnej z świętej pamięci księdzem Marianem. To jest też jakieś świadectwo z waszej strony, odpowiedź na tę jego miłość do wspólnot parafialnych, do tego, że był w tych parafiach jako pasterz, jako ojciec, jako przewodnik duchowy. Dzisiaj odpowiadacie, to też zostało wyrażone pięknie w tych słowach przez przedstawicieli ze wspólnot parafialnych. Na ręce siostry, pani Marii i całej rodziny składam wyrazy tutaj współczucia, ale też wołam o Boże pocieszenie w tym trudnym momencie rozstania dla najbliższej rodziny. Jest to też bardzo trudny moment, ale też chcę z wami przeżywać to rozstanie w duchu wiary chrześcijańskiej, a więc w duchu tej perspektywy życia wiecznego. I bardzo was pozdrawiam i życzę tego Bożego pocieszenia, Bożego pokoju teraz w sercu. Niech Chrystus Pan umacni was swoim nawiedzeniem i to światło zmartwychwstania niech będzie dla was też takim patrzeniem dalej niż na to rozstanie z najbliższą osobą, ze świętej pamięci księdzem Marianem. Dziękuję jeszcze raz w tym ostatnim pożegnaniu księdzu kanonikowi Marianowi Wołoszynowi za to dobro, które czynił dla całej diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, a szczególnie w tych miejscach, gdzie był posłany, bo też był posłany wcześniej w inne miejsca, jeszcze w tej wielkiej administracji gorzowskiej. Dziękuję za jego świadectwo miłości do Chrystusa, do Kościoła też, za jego gorliwość w tej posłudze kapłańskiej. I tak dla nas, żegnając świętej pamięci księdza kanonika Mariana, to są też jakieś małe rekolekcje, bo trzeba to zamknąć tym, że on, tak jak ksiądz doktor Marek przypomniał scenę ze spotkania ze świętej pamięci kardynałem emerytem Ignacym Jeżem, ówczesnym biskupem ordynariuszem, że patrzył w niebo, że miał otwarte właśnie te przestrzenie przez te okna, że ku niebu można było patrzeć.
To patrzył też w tej perspektywie swojego życia przez Królestwo Niebieskie, do którego każdy zmierza, i wiara pomaga tak przeżywać codzienność, by patrzeć na to życie, na każdy dzień, by być zawsze gotowym na dwie rzeczy, to co uczył też kardynał Suenens z Belgii, że zawsze mamy być gotowi do dwóch rzeczy: przyjęcia Komunii Świętej i odejścia z tego świata, ale no właśnie zawsze w perspektywie Królestwa Niebieskiego, bo ten pokarm eucharystyczny to jest przedsmak nieba. To patrząc na całe życie świętej pamięci księdza kanonika Mariana Wołoszyna, można powiedzieć, że modlił się o Królestwo Boże, pracował dla Królestwa Bożego i cierpiał dla Królestwa Bożego. Tak można było spuentować to życie. Był zatroskany, to żeby wszyscy doszli do Królestwa Niebieskiego, więc modlił się o to. Każdy to Królestwo Boże osiągnął. Ale też pracował dlatego, przez tą wierną, gorliwą, pełną miłości posługę kapłańską. I ten ostatni czas, to zaznaczył bardzo mocno ksiądz Jerzy Lubiński, że cierpiał też dla tego Królestwa Bożego, też cierpiał za tych, którzy jeszcze pozostają, którym służył, których spotykał na drodze życia. Jesteśmy mu za to wdzięczni. I ten czas odejścia, oczywiście my z perspektywy pielgrzymki, naszego życia tutaj na ziemi będziemy mówili nie w porę, bo zawsze śmierć jest nie w porę. Natomiast okoliczności odejścia z tej śmierci z perspektywy opatrzności Bożej na pewno są wielkimi znakami, że odszedł to pierwszą sobotę miesiąca. Był tym umiłowanym czcicielem Matki Najświętszej. Pielęgnował tę nabożeństwo pierwszej soboty miesiąca. Dzień Dziecka, właśnie jako dziecko Boże, bo też w tej swojej postawie pokazywał, że to jest najpiękniejsze doświadczenie być dzieckiem Bożym i tak odchodzi z tego świata jako dziecko Boże, a właśnie jeszcze Wigilia w niebo wstąpienia, więc perspektywa nieba. Za to mu dziękujemy i wołamy w tym ostatnim pożegnaniu o to, by spoczywał na wieki w tym miejscu, gdzie będzie pochowany, ale by osiągnął radość życia wiecznego, by był w Królestwie Bożym, o które się modlił, dla którego pracował i dla którego cierpiał. Powstańmy teraz, by pożegnać się. Pożegnajmy.